Witam Państwa w gronie dużo liczniejszym niż siedemnaście godzin temu. Mamy nadzieję, że, że też bardziej optymistyczny temat konferencji. A razem z nami prezydent Włocławka pan Andrzej Pałucki, prezes zarządu Włocławskiego Towarzystwa Koszykówki pan Arkadiusz Lewandowski i przewodniczący Rady Nadzorczej Włocławskiego Towarzystwa Koszykówki pan Piotr Świderski. Tak naprawdę nie pozostaje nic innego niż tylko oddać głos gospodarzowi.
Dzień dobry Państwu. E, witam serdecznie. E, głównym tematem dzisiejszego naszego spotkania jest e, zmiana natury formalnej, która e, w tej chwili tak naprawdę toczy się. Czekamy na mm, odpowiednie dokumenty e, z Krajowego Rejestru Sądowego. Mianowicie przy współpracy z panem prezydentem, a także z e, Towarzystwem Koszykówki Młodzieżowej została zmieniona firma spółki, pod którą występuje klub sportowy powszechnie znany jako Anwil Włocławek. Nazwa ta to będzie Klub Koszykówki Włocławek Spółka Akcyjna. Skąd taka decyzja? Ano stąd, że przyszedł wreszcie czas na uporządkowanie pewnych spraw dotyczących, podkreślam po raz kolejny, aby nie popełniać błędów, firmy spółki. Nazwa zespołu nie zmienia się, pozostaje Anwil Włocławek, tak jak było to wcześniej, natomiast od wielu, wielu już lat nazwa firmy była niepoprawna, stąd taka decyzja. Jest to jeden z elementów naszej współpracy z magistratem, z panem prezydentem. Tak jak mówię, w tej chwili czekamy na wypis z sądu. Po jego otrzymaniu formalnie spółka będzie posługiwała się taką firmą. Oczywiście musiało być, musiała być nazwa miasta w nazwie firmy. To jest zresztą dość powszechna tendencja w Europie. Mówimy o koszykarskim klubie Zagreb, Zadar, B C Kijów i tak dalej. Oczywiście Włocławek musiał być w nazwie, w nowej nazwie firmy spółki.
Tak jak Państwo wiecie, jest dwóch właścicieli klubu, to jest T K M i miasto Włocławek. Obaj reprezentujemy gremia właścicielskie z panem prezesem Świderskim, stąd jest ta dzisiejsza nasza obecność. Chciałbym przypomnieć Państwu, że w, Klub miał w pewnym okresie duże kłopoty finansowe w związku z woltą, jaką główny sponsor wykonał, i w tej sytuacji miasto klub wspomogło kwotą wystarczającą do dokończenia sezonu rozgrywek. Natomiast w tej chwili wspólnie z obydwoma pana prezesami pracujemy nad inną konfiguracją. Pierwszym elementem to jest uporządkowanie spraw nazwy, drugą to jest uporządkowanie struktury władz spółki, to też już mamy poza sobą, mówię tu o kodeksowych wymogach. I trzeci element, pracujemy nad stabilną sytuacją finansową spółki, tak aby nie było takich sytuacji, albo żeby były mało prawdopodobne takie sytuacje, bo to nigdy do końca nie można zagwarantować, co komu w głowie siedzi, z finansowaniem spółki. Myśmy w ubiegłym roku dość późno przystąpili do fizycznego przekazania środków, ale wynikało to z tego, że nie mieliśmy stosownych przepisów, przepisów lokalnych. W tej chwili mamy zapis w uchwale Rady Miasta pozwalający na wspomaganie sportu kwalifikowanego i w oparciu o ten zapis przygotowujemy odpowiednie środki w budżecie na dwa tysiące piętnasty rok, które w, nie tylko w wypadku awarii, ale bez awarii będą wspomagały klub, a w wypadku takich awarii, jaka się przedtem zdarzyła, dawają możliwość szybszego reagowania na trudne sytuacje. Dodatkowo pracujemy nad technicznym wsparciem klubu. Tu wspólnie prowadzimy rozmowy na temat możliwości zabezpieczenia trwałego bazy sportowej dla klubu pod takim kątem, aby ta baza była wyłącznością spółki na okres użytkowania oczywiście i jednocześnie ta baza pozwalała na generowanie dochodów dla koszykówki. Natomiast to przedsięwzięcie jest przedsięwzięciem długofalowym, bo ono będzie wymagało planowego zabezpieczenia interesów innych podmiotów sportowych, które korzystają z bazy miejskiej. Zresztą jak Państwo zapewne przynajmniej część wie, planujemy dalszą rozbudowę bazy sportowej we Włocławku, tak aby powstało centrum treningowe i dopiero te wszystkie przedsięwzięcia razem wzięte dadzą możliwość technicznego rozwiązania. Dziś mamy taką sytuację w mieście, że brakuje miejsc treningowych dla wielu gier zespołowych. To jest jednym z naszych wspólnych celów rozwiązania tego problemu i oczywiście zapewnienie płynnego finansowania w roku dwa tysiące piętnastym włocławskiej koszykówki. Co prawda nie miejsce ku temu, ale w, myślimy również o innych grach zespołowych, których interesy też będziemy chcieli też przy tej okazji zabezpieczyć, ale głównym celem jest wsparcie włocławskiej koszykówki, która jest ikoną miasta i jest jednocześnie tym elementem sportowym, który jest promocją miasta co najmniej w skali kraju, a mam nadzieję, że w przyszłości tak dalece się poprawi sytuacja, że będzie nie tylko w skali kraju.
Ja jeszcze pozwolę sobie dodać, że przy wielu płaszczyznach współpracy z magistratem w tej chwili spółka, pewnie uprzedzam pytania Państwa, spółka dokonuje rozliczenia pierwszej transzy dotacji, dzięki której uzyskaliśmy bardzo duże środki z Urzędu Miasta. Po rozliczeniu tej pierwszej transzy, wedle naszych wcześniejszych ustaleń, które oczywiście są zawarte w odpowiednich umowach, spółka otrzyma drugą część środków.
Dziękuję panom i nadchodzi pora na pytania od państwa.
Jeżeli ja mógłbym zapytać, bo chciałbym tutaj takie szczegóły. Pan prezydent powiedział, że pieniądze zostały przekazane na dokończenie ubiegłego sezonu. Jaka to była kwota, bo ja sobie nie przypominam, żeby takie pieniądze były z miasta przekazane na klub.
Nie rozumiem pytania.
Pan prezydent powiedział, że z miasta zostały pieniądze przekazane na dokończenie sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Jaka to była kwota, jeżeli można wiedzieć? Bo
Tak, to jest kwota dotacji, którą spółka otrzymała w, na funkcjonowanie w roku kalendarzowym dwa tysiące czternastym, a jeśli chodzi o szczegóły, to tak naprawdę do piętnastego grudnia. To jest wymóg formalny, który musiał być spełniony. Na tą część roku spółka otrzymała środki.
tak, pan prezydent powiedział, że na dokończenie ubiegłego sezonu, dlatego się pytam, czy były jakieś dodatkowe pieniądze, czy to jest jakieś takie, nie wiem.
To jest detal. Zgodnie z moim wnioskiem Rada Miasta podjęła uchwałę dofinansowania koszykówki w kwocie pięciuset tysięcy złotych.
Ja mam trzy pytania do pana prezydenta. Kujawa sto dwadzieścia cztery, dzień dobry. Chciałam nawiązać do gospodarności, a właściwie do tracenia pieniędzy, które mogłyby być przekazane właśnie na koszykówkę. Chodzi mi o to, czy na przykład pan jako prezydent nie czuje się odpowiedzialny do dopilnowania takich spraw, jak na przykład tracenie pieniędzy na sadzenie takiej ilości krzewów przy włocławskich inwestycjach, które i tak więdną, albo których nie ma nawet zgodnie ze specyfikacją.
Nie, nie bardzo rozumiem, o co pani chodzi w kontekście koszykówki.
Bo na przykład te pieniądze uważam, że są tracone, a mogłyby być przekazane właśnie na przykład na koszykówkę.
Nie ma pieniędzy straconych.
A jeżeli te krzewy i tak, jeżeli te krzewy i tak były,
Nie ma żadnych pieniędzy straconych. Pani mówi o jakichś urojeniach, które nie mają żadnego oparcia w faktach. Mi nawet trudno zorientować się, o co pani chodzi, bo buja gdzieś pani w obłokach, w oderwaniu od rzeczywistości finansowej i gospodarczej miasta.
na przykład przy inkubatorze jest sześćset y, krzewów, a powinno być dwa tysiące siedemset.
To było?
Jest sześćset krzewów, a powinno być dwa tysiące siedemset przy włocławskim inkubatorze. A drogi tak, droga i tak została odebrana.
Opowiada pani rzeczy nieprawdziwe. Inkubator nie jest częścią, która wpływa na wysokość dotacji na sport. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że inkubator nie tylko spełnia wszelkie zapisane w kontrakcie z R P O parametry, ale znacznie je przekracza in plus.
No jeszcze mam dwa pytania, bo mówiłam na początku, że trzy.
Jeśli można.
Można? E, czy pomoc finansowa e, ma mieć stały charakter, czy jednorazowy?
Jakby pani słuchała mojej pierwszej wypowiedzi, to łatwo by sobie sama odpowiedziała na to pytanie, bo powiedziałem, że na mój wniosek Rada Miasta podjęła uchwałę, która pozwala na stałe udzielać pomocy sportowi kwalifikowanemu.
Dobrze. I czy podtrzymuje Pan pomysł przekazania zarządowi klubu zarządzania halą mistrzów i czy Pana zdaniem klub jest organizacyjnie gotowy, żeby zarządzać halą?
Powiedziałem na ten temat też, że chcę wzmocnić bazę, która dostępna będzie, ale po rozwiązaniu wielu problemów związanych również z innymi podmiotami, które prowadzą między innymi gry zespołowe i jest to również związane z przyszłym, przyszłą koncepcją budowy bazy treningowej dla sportów różnych. I to już powiedziałem raz, ale pani była uprzejma jak zwykle nie słuchać.
Ja jeszcze tego do prezesa, bo chcę doprecyzować, bo panie prezesie, czy dostaliście pieniądze na dokończenie ubiegłego sezonu z Urzędu Miasta? Tak czy nie? Czy te pieniądze, które pan prezydent przekazał, te pięćset tysięcy, możecie wydać na ten ubiegły sezon? Proszę mi tylko potwierdzić, bo wychodzi z, tutaj z informacji prezydenta, że możecie. Chyba że pan prezydent się przejęzyczył, dlatego ja chcę tylko, żeby
Pieniądze, które otrzymała spółka z magistratu, mogą być wydane dokładnie w sposób ściśle określony w odpowiednich dokumentach, które są ogólnie dostępne. Proponowałbym się z nimi zapoznać. Tak jak mówię,
Ja jestem zapoznany, dlatego tutaj widzę, jest problem pana prezydenta. Na pewno te pieniądze nie wystarczyły, żeby dokończyć sezon, bo ich w tamtym sezonie nie było, więc no, dlatego pytam, chcę doprecyzować. Czy były jakieś dodatkowe pieniądze, o których nie wiemy, czy chodzi o te pięćset tysięcy?
gdyby były, to byśmy o tym poinformowali.
Czyli tutaj pomyłka pana prezydenta. Dobrze, do pana prezydenta. Panie prezydencie, pięćset tysięcy było w dwa tysiące czternastym roku. Ile pieniędzy będzie zapisanych w budżecie dwa tysiące piętnastego roku? Czy myśli pan zrobić coś takiego, jak jest w innych klubach, A Z S Koszalin, w Kutnie, żeby na przykład klub już miał na trzy następne lata zapewnienie finansowania z miasta jakiejś określonej sumy pieniędzy?
<clears throat> Pierwsza rzecz, ja panu kwoty w tej chwili nie mogę podać, choćby ze względów technicznych. W tej chwili trwa konstrukcja budżetu miasta. Projekt budżetu miasta musi być złożony w Regionalnej Izbie Obrachunkowej i na ręce przewodniczącego Rady Miasta do piętnastego listopada. Wówczas te kwoty zapisane w projekcie staną się publiczną tajemnicą. Nie chcę uprzedzać tego faktu, zanim organy do tego statutowo powołane się dowiedzą.
To będzie więcej pieniędzy niż teraz?
No, będzie na pewno tyle pieniędzy, które pozwolą zabezpieczyć lukę, jaka powstała.
Czy to będą, tak jak mówię, na kilka lat, czy tylko to będzie na ten rok?
Każdy budżet jest na jeden rok, natomiast uchwała pozwala na bezterminowe, dopóki kolejna rada nie zmieni uchwały lub nie będzie takiego wniosku o zmianę i skutecznego, to ona ma skutek trwały.
Rozumiem, ale można uchwałę. Panie prezydencie, wiele klubów też przekazuje pieniądze na promocję. Jest nazwa klubu wreszcie w nazwie, czy będzie wreszcie nazwa Włocławek, nazwa naszego miasta na koszulkach? Można te, te pieniądze z promocji też przekazać na klub, a nie tylko ze, na sport.
Ale, ale mówi pan o koszulkach.
A oczywiście koszykarze Anwilu nasze tutaj. Panie prezesie, panie prezydencie, będzie w nowym sezonie, znaczy w nowym sezonie, w nowym dwa tysiące piętnastym roku Włocławek na koszulkach, którego nie mamy od...
Jeżeli będą takie ustalenia, na pewno o tym poinformuję.
Panie prezydencie, pojawia się zarzut opozycji, że dopiero przed wyborami interesuje się pan koszykówką, że ten, dopiero ten rok wyborczy pokazał, że jednak zmiany przepisów mogły nastąpić, że można było przekazać z miasta pieniądze.
Wie pani, to jest przywilej opozycji zawsze przypisywać to różne zjawiska do wyborów. Ja w tamtym roku byłem krytykowany, że jest za niski fundusz na budżet obywatelski, a w tym roku, że jest za wysoki, bo są wybory. I w takiej samej koniunkturze można mówić o dofinansowaniu włocławskiej koszykówki. Nie było problemów, klub nie miał takich problemów w latach poprzednich, a więc nikogo na siłę nie uszczęśliwialiśmy, ale w momencie, kiedy się pojawiły problemy z finansowaniem sezonu, wówczas to właśnie ratusz przyszedł z pomocą, w, żeby te skutki zniwelować. A więc wydaje mi się, że to jest za daleko posunięte rozumowanie, bo w takiej sytuacji powinniśmy nic nie dofinansowywać, czy nic nie robić, bo jest, zbliżają się wybory. Nawet gdy to sytuacja powoduje nieprzewidywana jeszcze kilka lat wcześniej.
No dobrze, a jeżeli pan wygra wybory, będzie pan prezydentem, to przez cztery lata będzie...
Będziemy mieli pewność, że te pieniądze będą co roku przekazywane na klub w takiej kwocie, która będzie właśnie w tym roku wyborczym?
No wie pan, przed chwileczką panu odpowiedziałem, że jest to uchwała, która jest ponadczasowa. Ja zresztą jestem zwolennikiem planowania i długofalowego, ponieważ takie doraźne akcje to dają efekt krótkotrwały, który nie ma skutków w przyszłości, a więc po to złożyłem projekt uchwały długofalowy, aby go realizować. Natomiast oczywiście co do stopnia finansowania czy dofinansowywania, będzie to zależało od tego, na ile uda się uzyskać sponsorów i na ile ci sponsorzy będą mieli szczodrą rękę do dofinansowywania. My nie mamy zamiaru jako samorząd przejmować wszystkich funkcji związanych z prowadzeniem, z finansowania włocławskiej koszykówki.
Jesteśmy na konferencji koszykówki, ale też widzę też przedstawiciele innych klubów. Czy te inne kluby też będą mogły korzystać z tych pieniędzy, które pan będzie przekazywał?
Już w tym roku skorzystał jeszcze jeden klub i oczywiście ta uchwała na to pozwala i przewidujemy taką również. Tak jak powiedziałem zresztą wcześniej, że to nie jest akurat miejsce, no bo trochę niepoważnie w stosunku do gospodarzy, że będę mówił o innych dyscyplinach sportu, ale oczywiście uchwała na to pozwala i przewidujemy taką ewentualność.
Panie prezesie, można zapytać o, o sprawę, która tutaj interesuje wszystkich kibiców i, i dziennikarzy, którzy przyszli tutaj na konferencję?
Tak, kontrakt jest rozwiązany.
Mariusz Niedbalski nie jest trenerem już Anwilu?
Tak, tak.
Z tego co...
Tak, ubiegł mnie pan tym pytaniem. Co prawda to nie był temat przewidywany wcześniej na tą konferencję, ale pragnę w ten sposób Państwa poinformować właściwie o tym, co od kilkunastu już minut jest oficjalnie ogłoszone na naszej stronie internetowej. Z dniem dzisiejszym kontrakt z panem trenerem Niedbalskim został rozwiązany.
Jeśli można, o ile procent wzrośnie budżet klubu? Mówię o pieniążkach.
W stosunku do...
W stosunku do tego, co jest na tę chwilę.
Ale kiedy ma wzrosnąć?
Jutro, pojutrze, po uchwale.
<laughs> No to ja nie, nie jestem Kasandra i nie, nie umiem przewidzieć tego, co będzie.
O ile pan prezydent wnioskował do Rady o zwiększenie budżetu?
No jeszcze nie ma budżetu. Pana, piętnastego listopada pan prezydent ogłosi dzień przed wyborami, tak?
No dobrze, ale no dobrze, ale może wnioskować przecież, no.
<laughs> Ale cisza
Zaraz, zaraz, zaraz.
To nie jest,
wyborcza jest prawie, także nie wiem, co będzie.
Nie, nie, bo wkrada nam się tutaj pewien bałagan myślowy.
to nie jest trudne pytanie.
W dzień piętnastego listopada jest od dwudziestu lat sztywnym terminem, kiedy składa się projekt budżetu.
I to nie ma znaczenia, czy to jest rok wyborczy, powyborczy, przedwyborczy, czy jeszcze jakbyśmy go tam odmieniali. piętnastego listopada jest sztywną datą, gdzie prezydent, wójt, burmistrz, prezydent składa projekt budżetu do dwóch organów, Regionalnej Izby Obrachunkowej i przewodniczącego Rady Miasta. I od tego momentu ten projekt budżetu jest do wglądu wszystkich, jest dokumentem publicznym.
To zapytam inaczej.
Natomiast dziś operowanie kwotami w czasie, gdy jeszcze trwają prace nad projektem budżetu, bo taka jest rzeczywistość, my dziś nie mamy wszystkich wskaźników centralnych, w związku z tym albo mamy, ale one jeszcze się zmieniają. Zresztą potem większość zmian w budżecie jest spowodowana zmianami centralnie przysyłanymi nam, szczególnie w tych częściach budżetu, które są subwencjonowane, a więc dotacje i one mają, one mają na to, jak dzielimy tę część, która jest wytworzona przez sam samorząd. W związku z tym dziś mówienie o jakiejkolwiek kwocie mogłoby być prawdziwe, ale równie dobrze mogłoby być obarczone błędem i potem byście Państwo nas pytali, dlaczego jest dwa pięćdziesiąt, a nie dwa osiemdziesiąt. Przepraszam za e, trywializowanie, ale, ale przy trzech złotach już jest to kwota licząca się i tak samo jest przy innych kwotach taka e, proporcja. Także proszę e, zrozumieć, że to nie ma żadnego związku z sytuacją roku wyborczego, tylko tak ustawodawca ustalił.
Kto poprowadzi mecz następny Polpharmą?
A będzie...
Nie rozumiem.
Jako trener? Nie, nie, do prezesa Lewandowskiego. Kto pro-, poprowadzi zespół z Polpharmą?
Jeśli za-, zawarty zostanie kontrakt z nowym trenerem, natychmiast o tym poinformujemy. Ja myślę, że Państwo dowiedzą się o tym w ciągu jednego, dwóch dni maksymalnie.
A w myślach pańskich, panie prezesie, kto jest?
Jest kilka nazwisk, myślę, że ciekawych. Poinformujemy.
Rozmawiał pan z Saszą Filipowskim. Z tego co wiem, tydzień temu odmówił. Czy będzie kontynuacja i będzie telefon do tego trenera również teraz?
Sasza Filipowski, z którym rozmawiałem, nie odmówił expressis verbis, natomiast rzeczywiście ta dyskusja nie skończyła się, nie, nie zawarliśmy konsensusu choćby, choćby wstępnie. Dlatego ta kandydatura w tej chwili jest już nieaktualna.
Dopytam o pana, Lewa-, o pana Niedbalskiego, bo nie wiemy, jaka jest informacja na stronie internetowej. To było rozwiązanie za porozumieniem stron, to było zwolnienie, wy doszliście do jakiegoś, nie wiem, konsensusu, czy ten podał się do dymisji wam, czy jak to?
No właśnie.
Nie, nie podał się do dymisji. W dniu wczorajszym po meczu odbyłem spotkanie z trenerem. Trener został zwolniony przeze mnie.
Panie prezesie, Brown jeszcze jest naszym zawodnikiem? Czy to, czy to oznacza, że jeżeli przyjdzie nowy trener, to może zostać na ten sezon jeszcze w zespole, czy to jest już zamknięte?
Tak. Jeżeli nowy trener uzna, że jest taka potrzeba, żeby Brandon był z zespołem na treningach i grał w meczach, uważam, że trzeba będzie się nad tym kłopotem Pochylić. Mówię kłopotem, dlatego że w sytuacji, gdyby przy nowym kontrakcie naszego nowego gracza przyszło nam płacić jeszcze pełen kontrakt Brandonowi, to są to znaczne sumy pieniędzy. Natomiast oczywiście, że w decyzje personalne, zresztą dotyczące zarówno tego gracza, jak i ewentualnych zmian, których ja w tej chwili nie potrafię wykluczyć oczywiście, no to są decyzje należące do, do głównego trenera i, i w tej chwili absolutnie nie ma mowy, dopóki nie spotkamy się z nowym trenerem i nie omówimy wszystkich szczegółów na przyszłość o podejmowaniu jakichkolwiek ruchów kadrowych.
Do szefa Rady Nadzorczej jeszcze mam pytanie, bo tak był temat kilka miesięcy temu, nowy inwestor w klubie.
Czy jeśli...
Co w tym temacie, panie Piotrze?
No w tym temacie na razie nic, sytuacja klubu jest stabilna, więc nie szukamy żadnych nowych rozwiązań, nie pozbywamy się akcji, czyli dobra, które po prostu posiadamy na ten moment.
Ta zmiana to też dla T K M-u, którego jest pan prezesem, to jest też plus?
Mówimy o zmianie?
O zmianie nazwy tutaj i, i pomocy pana prezydenta, czy T K M też w jakiś sposób z tego oczywiście skorzysta?
To znaczy, no T K M korzysta z dotacji jakby z Urzędu Miasta, tak, co do zasady i na razie żadnych innych ruchów tutaj nie wykonujemy, tak. Po budżecie być może, nie można tego wykluczyć.
Panie prezydencie, właśnie czy pieniądze na kluby młodzieżowe też będzie zwiększona ta pula tutaj?
Yy...
Nie pytam o kwoty, tylko czy będzie, czy nie, panie prezydencie.
<laughs> Na pewno nie będzie mniejsza niż w latach poprzednich.
Panie prezesie, jeszcze w związku z finansami, czy zwolnienie trenera Niedbalskiego wiąże się właśnie z jakimiś karami, czy z naszej strony?
Nie, nie ma żadnych kar. Dość szybko doszliśmy do porozumienia w tej sprawie, także uważam tak naprawdę z dniem dzisiejszym formalnie, a wczoraj decyzja zapadła, sprawę za zamkniętą.
Panie prezydencie, kiedy pan ogłosi informację, ile pieniędzy będzie właśnie w tym budżecie? piętnastego listopada ma pan złożyć, ale będzie pan na pewno to już wiedział wcześniej. Kiedy się dowiemy? Kiedy można dzwonić do pani dyrektor Moniki po informację?
Ustawowy termin upublicznienia projektu budżetu piętnastego listopada, mówię po raz czwarty.
No tak wiem, ale to wcześniej już pan będzie wiedział, no, czy nie?
Wiedzieć, a upubliczniać to są dwie różne sprawy.
A pan, panie prezesie, wolałby pieniądze też również na przykład z takiego, z promocji miasta?
Czy macie Państwo?
Jest je łatwiej rozliczyć, jeśli chodzi o taką dotację? Bo pan rozmawia z, z prezesami innych klubów i tam tak, tak jest właśnie.
Pieniądze z dotacji to jedno, a pieniądze z tego budżetu, nazwijmy to, na promocję, to, to, to drugie. Dla mnie rzeczą najważniejszą jest to, żeby na koncie spółki, którą przyszło mi zarządzać, wszystko się zgadzało. Jeżeli są podstawy formalne, żeby udzielić dotacji na funkcjonowanie spółki, to jedno, a, a, a na promocję to jest drugi sposób finansowania. Najważniejsze jest to, żeby te środki były na koncie. Proszę mi wierzyć, że Choćby dlatego Włocławek jest w nazwie, w nowej nazwie firmy spółki. Oczywiście moją troską jest to, żeby, żeby zespół, który występuje na parkietach, głosił chwałę miasta Włocławek i tylko to jest najważniejsze.
Jeszcze jedno pytanie. Panie prezesie, w sytuacji, kiedy teraz jest Anwil, drugi już trener, którego pan zatrudniał, wiadomo, był Dainius Adomaitis, teraz Mariusz Niedbalski. Gdzie pan teraz uderzy? Trener polski czy zagraniczny z tym nowym szkoleniowcem?
Jak będzie zawarty kontrakt, poinformujemy.
Ale to ja rozumiem, tylko z kim...
Poinformujemy oficjalnie, jak będzie zawarty kontrakt. Ja myślę, że narodowość nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Proszę mi wierzyć, ważne są kompetencje.
No właśnie, że ma. Właśnie, że ma.
Dlaczego?
No bo dlatego, że lepiej zostawiać pieniądze w kraju. Na przykład. Bo przecież e, zatrudnienie, tak?
Już trener polski był, panie Mariuszu. No był teraz.
Dobrze, ale ja mówię o tym poprzednim.
zero cztery mamy.
No, no tak, no, no był, no ale...
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jedno bardzo trudne pytanie. No, prezes Lewandowski e, objął klub po byłym prezesie Zbigniewie Polatowskim i nie o osobie chcę mówić, ale o zadłużeniu, które zastał. Czy z tego zadłużenia, już nie będę wymieniał kwoty, bo wszyscy znamy, coś się zmieniło? Jest mniejsza kwota, spłaciliście coś?
Wszystkie, nazwijmy to, zobowiązania przeterminowane, które były na datę e, rok dwa tysiące dwunasty, kwiecień, bo wtedy właśnie marzec, zostały spłacone.